Przyjechaliśmy ze Skawiny. Jesteśmy z gimnazjum numer 1 w Skawinie. Zainteresowanie tym wyjazdem jest bardzo duże. Przywieźliśmy uczniów, kibiców tak Wisły, jak i Cracovii. Neutralnych, myślę, też jest dużo, także bardzo ciekawa sprawa dla nich, duże zainteresowanie, moglibyśmy ich przywozić tutaj przez naprawdę długi okres czasu, bo chętnych jest bardzo dużo.
Obserwując różnego rodzaju doniesienia prasowe, informacje w mediach, zauważyłem, że jest taka głęboka potrzeba pokazania imprez masowych w innym zupełnie świetle, a tym samym przedstawieniem go młodzieży i nauczycielom. Wykorzystując to, że pojawiły się nowe, nowoczesne obiekty, wykorzystując, że zbliżamy się do fajnej imprezy, która może być świętem sportu w naszym kraju, chciałem w jakimś mierze przygotować moich wychowanków, ludzi młodych, uczniów do tego, jak powinni w sposób bezpieczny, świadomy, mądry, kulturalny zachowywać się na imprezach masowych.
Ale siadajcie od początku. Tutaj zajmujcie pierwszy rząd.
Powiedz mi, zapomnę, pokaż, może zapamiętam, zaangażuj mnie, a zrozumiem. Konfucjusz.
Brawo. Jak masz na imię?
Janek Morawski.
Janek, fajnie. Dziękuję Ci bardzo. Chciałam Wam powiedzieć, że to jest idea tego programu. Tutaj przychodzicie również się nauczyć, ale też widzicie to wszystko w praktyce, oglądacie. Zwiedzacie obydwa stadiony, stadiony, które uważa się, czy drużyny, uważa się za drużyny antagonistyczne, walczące ze sobą i również ich kibiców. Natomiast panowie Wam na pewno o tym powiedzą.
Przede wszystkim kibiców.
Przede wszystkim kibiców.
Tylko kibiców.
Tylko kibiców.
Włączyliśmy młodzież gimnazjalną do programu, współpracując z gminami, w związku z tym, że wprowadzony został w nauczaniu na poziomie gimnazjum przedmiot dotyczący bezpieczeństwa.
Bezpieczeństwo definicja. To stan, który daje poczucie pewności istnienia i gwarancję jego zachowania.
Jest naczelną potrzebą człowieka i grup społecznych, jest także podstawową potrzebą państw i systemów międzynarodowych.
Fair play to życzliwość dla ludzi, pomoc i współdziałanie w sporcie oraz w życiu mojej klasy, szkoły, mojej rodziny.
Aby dostać się na stadion Cracovii, nie wystarczy ustawić się jedynie w kolejce przy kasie. Działa tu nowoczesny biometryczny system identyfikacji kibiców.
Jesteśmy w punkcie obsługi kibica, gdzie zaczyna się proces rejestracji. Tutaj wykonywane jest zdjęcie biometryczne, które będzie potem weryfikowane przy wejściu na stadion.
Specjalna kamera skanuje twarz kibica i zapisuje w komputerze jego zdjęcie biometryczne. Dodatkowo z dowodu osobistego spisywane są dane osobowe. Cała procedura zajmuje zaledwie kilka minut, dopiero później można kupić bilet.
Ten pomysł i ten projekt bardzo nam się podoba, dlatego że w ogóle w misji Wisły Kraków jest wpisane przede wszystkim bezpieczeństwo i to, żeby nasze stadiony były bezpieczne i żeby ludzie mogli się na nich dobrze bawić, i zależy nam bardzo, bardzo na tym, żeby była wytworzona taka moda na wspólne, rodzinne kibicowanie na naszych stadionach.
Dzisiaj rozpoczęliśmy realizację programu Bezpieczne Areny 2012. W tej chwili trwa zwiedzanie stadionów Wisły i Cracovii. Dwie grupy oglądają zabezpieczenia na stadionach, otrzymują pełną informację o funkcjonowaniu tych obiektów.
Program Bezpieczne Areny 2012 to program kierowany do szkół, kierowany do nauczycieli i do uczniów. Na początku mieliśmy konferencje szkoleniowe dla nauczycieli, przyjechało około 70 nauczycieli. Jest to program wsparcie przedmiotu Edukacja dla Bezpieczeństwa, który w gimnazjach jest realizowany od niedawna. Sport, zarówno uczestnictwo, jak i oglądanie widowisk sportowych powinno być dla nas przyjemnością. I właśnie program Bezpieczne Areny 2012 ma połączyć te dwa zjawiska.
Witam serdecznie wszystkich na stadionie Cracovii. Znajdujemy się aktualnie na sektorze VIP. Pojemność sektoru 476 miejsc. Mamy również tutaj miejsca dla kibiców niepełnosprawnych. To jest kolejna grupa, która odwiedza stadion. Działamy tutaj wspólnie z Starostwem Powiatowym w porozumieniu z klubem Wisły Kraków. Wychodzimy z inicjatywą, aby pokazać pozytywny doping, przedstawić nasz obiekt, przekonać kibiców, że na tych stadionach, które powstały tutaj w tym mieście, jest naprawdę bezpiecznie. Odwiedzają nas tutaj rodziny z dziećmi. Mamy przeznaczony sektor dedykowany dla dzieci. Jest to sektor rodzinny. Bardzo dużo osób tutaj przybywa, łącznie nawet z meczami derbowymi. Mieliśmy ponad 200 osób ze szkół podstawowych w czasie derbów. Na każdym meczu mamy tutaj wycieczki ze szkół z całego powiatu krakowskiego, ze szkół podstawowych, również z terenu miasta Krakowa i nie zdarzyło się tutaj nikomu nic nieprzyjemnego. Znajdujemy się w szatni zawodników drużyny Cracovii. Pomieszczenie przeznaczone oczywiście do przebierania się. Obok pomieszczenie odnowy biologicznej. Następne pomieszczenie to sauny i jacuzzi. Kolejne pomieszczenie, które Wam pokażę, to siłownia i gabinet masażu. Tym tunelem piłkarze, sędziowie i trenerzy wychodzą na boisko i po meczu schodzą. Kibice nie mogą poruszać się po tym terenie. Podczas meczu mają wydzieloną strefę. Przekroczenie takiego ogrodzenia skutkuje karą w wysokości 10 tysięcy złotych. Z tego pomieszczenia speaker relacjonuje mecz.
Najlepsza widoczność na stadionie. W bezpośrednim sąsiedztwie tego pomieszczenia znajduje się sekcja prasowa.
W programie zdeklarowało uczestnictwo kilkadziesiąt szkół z 14 gmin powiatu krakowskiego. Możemy się pochwalić, że program nasz został dostrzeżony w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji i spośród zgłoszonych programów z 16 województw w Polsce uzyskał pierwszą nagrodę.
Tak, stanowisko dowodzenia, 250 kamer, podgląd do każdego miejsca na stadionie. Każdy kibic po wejściu na stadion jest w polu zasięgu jakiejś kamery. Chciałem wam pokazać możliwości techniczne tego monitoringu. Jakość wykonywania zapisu możecie tutaj zobaczyć na tym zdjęciu. To jest wydruk akurat z systemu i możemy tutaj bardzo łatwo porównać i zweryfikować, jaka jest jakość zdjęć, które tutaj możemy wydrukować. Możecie sobie to zdjęcie tutaj przekazać i zobaczyć, kto na tym zdjęciu jest. Każda osoba jest weryfikowana w momencie wejścia na obiekt poprzez system biometryki. Każdy kibic ma na każdym meczu robione aktualne zdjęcie z systemu.
Obserwując nauczycieli, którzy uczestniczyli w tym programie, że dzięki temu poznali środowisko swoich wychowanków. Przedtem takiego mojego sondażu przeprowadzonego okazało się, że większość nauczycieli nigdy nie było na obiekcie sportowym. Stąd wynikały ich lęki, uprzedzenia i różnego rodzaju tego typu bardzo często krzywdzące czy stadiony, czy organizatorów różnego rodzaju stereotypy.
Przyjechaliśmy, zobaczyliśmy tutaj na tych stadionach, że można oglądać mecze w fajnej atmosferze, nie ma się czego obawiać. Dzieci zobaczyły, że jest naprawdę bezpiecznie na stadionach. Można przychodzić z rodzicami i oglądać w świetnej atmosferze fajne widowiska sportowe.
Ten program bardzo dobrze służy wychowaniu prawdziwych kibiców, a nie kiboli, bo jest to absolutny problem.
Jeśli poprzemy to na przykład przyjazdem na taki mecz, który nam zaproponowano w tamtym tygodniu, że właśnie opiekun bierze sobie dziesiątkę dzieci, płacą przysłowiową złotówkę. Ja myślę, że jeśli jeszcze to wdrożymy do tego projektu, może nie wszyscy, bo pewnie tak się nie da, świata nie zbawimy, ale myślę, że jest szansa.
Jestem trenerem piłki nożnej. W szkole jestem nauczycielem wychowania fizycznego. Sympatyzuję z jedną i z drugą drużyną. W Krakowie pracowałem, jeżdżę na mecze Wisły, jeżdżę na mecze Cracovii.
Widzę sens, bo tak jak mówiło to motto na początku, prawda, tych zajęć warsztatowych, prawda, oni się uczą przez przeżywanie, prawda, więc sam ten atmosfera, prawda, to co tutaj mówią, prawda, pracownicy obsługi, to do nich na pewno przemawia.
Grupy, które tutaj do nas przychodzą, to są potencjalnie nasi kibice i dlatego my staramy się oprowadzać ich po stadionie, zachęcać do przychodzenia na stadion, bo stadion naprawdę jest bezpieczny i dlatego zachęcam wszystkich, żeby przychodzili na stadion, czy Wisły i Cracovii. Dla nas nie ma różnicy, ważne, żeby krakowski sport szedł do góry. Znajdujemy się tutaj na takim poziomie zerowym. Jak widzicie, stadion od środka jest oznakowany tak, ażeby każdy kibic, my kibiców traktujemy jako klientów, każdy kibic mógł się zorientować, gdzie się znajduje. Każda osoba musi posiadać tak zwaną kartę kibica. I na podstawie tej karty kibica jest identyfikacja osób, które wchodzą na stadion. Bo jak wiecie, ustawa o bezpieczeństwie imprez masowych, która nakłada na organizatora, czy na Wisłę Kraków, pełnej identyfikacji wszystkich osób wchodzących na stadion.
Nie jestem kibicem. Byłem przekonany i w środowisku, w którym się obracam, było przekonanie, że stadiony są miejscami bardzo niebezpiecznymi, że główny jakby prym wiodą tam ludzie, którzy są ze środowisk nie bardzo ciekawych. Okazuje się, że tak nie jest. Jeśli są problemy z bezpieczeństwem, to raczej po meczach, na osiedlach, ale z tym policja chyba też coraz lepiej sobie radzi.
Wjeżdżają autokary z zawodnikami, drużyna gospodarzy przyjeżdża, autokar wyjeżdża drugą stroną, natomiast zespół gości jak przyjeżdża, zawodnicy wysiadają, idą do szatni, a autobus wjeżdża w ten tunel i tutaj parkuje. Nie ma możliwości kontaktu z kibicami, ponieważ przepisy UEFA-owskie mówią wyraźnie, że należy w takiej strefie mieszanej zachować bezpieczeństwo zespołu gości. Goście posiadają taką samą szatnię. Musi być to, że tak powiem, odzwierciedlenie lustrzane, czyli nie może być mniejsza, nie mogą być gorsze warunki. Ta szatnia ma ponad 200 metrów kwadratowych. Zawodnicy z Anglii, czy konkretnie z Fulham, jak przyjechali i zobaczyli tą szatnię, powiedzieli tak: no szanowni państwo, to u nas to jest połowa z tego.
Ja interesuję się sportem, gram w klubie, no i chciałbym zostać kiedyś piłkarzem i trafić do takiego klubu jak Wisła Kraków.
Jak widzicie, to jest trybuna wschodnia, czyli trybuna, która znajduje się od parku Jordana. Trybuna północna po prawej stronie, jest to trybuna z tą białą gwiazdą. Po przeciwnej stronie boiska jest trybuna zachodnia, tak zwana trybuna VIP-owska, którą za chwilę też zwiedzimy. I po lewej stronie mamy trybunę południową z dwoma sektorami, czyli G5, G4 dla kibiców przyjezdnych. Ponadto tutaj znajduje się sektor F i to jest sektor rodzinny. Każde wejście na sektor jest oznakowane. I tak jak widzicie, tu na G1 jest krzyż biały na zielonym tle. Oznacza, że tam się mieści punkt medyczny. Po lewej stronie widzicie budynek medialny. Tam w budynku medialnym odbywają się wszystkie spotkania, konferencje dotyczące imprezy, czyli meczu piłkarskiego. Po meczu konferencje z trenerami, z zawodnikami.
Na razie mam 3 podpisy.
Ale idziemy już na monitoring!
Ja mam Bitona, Iliewa, Bunozę, Jovanowicza, Parejkę, Meliksona, Lameja, no i to chyba będzie tyle.
A kto ma najwięcej?
Ja mam 5.
Jest to serce klubu. Tutaj zapadają wszystkie najważniejsze decyzje dotyczące bezpieczeństwa wszystkich osób przebywających na stadionie. Za cały mecz jestem odpowiedzialny tylko i wyłącznie ja, ale konsultuję to z policją, ze strażą, z pogotowiem, w zależności od sytuacji, która na stadionie zaistnieje. Kamer jest 560, a będzie 600. Zawsze się śmiejemy, że to jest oko wielkiego brata, prawda? Big Brother, tak.
Młodzież, która przychodzi na stadiony, jest bardzo zaciekawiona tematem. Żywo biorą udział w zajęciach, rozmawiają ze mną, mają 1000 pytań do osób, które je tutaj oprowadzają, a to są dyrektorzy czy kierownicy do spraw bezpieczeństwa. Są to kibice, ale często też osoby, które nigdy w życiu nie były na stadionie, jest to dla nich szalenie ciekawe i być może staną się kibicami świadomymi. Także jeśli mogłabym wystawić ocenę młodzieży, która tutaj przychodzi, to byłaby to 6.
Uciekli nam wszyscy. <laughs> Przyjechaliśmy za późno.
Zawodników niestety nie było już.
Wszystko nam się podobało.
Pierwszy raz widziałem taki stadion i było super. Bardzo przyjemnie.
Całkiem fajnie.
Podobało się.
Bardzo się cieszę, że nauczyciele, którzy uczestniczyli w tym programie, no, z wypiekami na policzkach oglądali stadiony, siadali sobie na ławkach trenerów, wchodzili do szatni zawodników, oglądali uroki tego stadionu. To skusiło ich do tego, żeby później spróbować z młodzieżą przyjechać na te stadiony.
Pierwszy raz pojechaliśmy z ciekawości na stadion Cracovii. Młodzież była zafascynowana. Tak się im to spodobało, że postanowiliśmy jeździć na inne mecze. I drugi raz pojechaliśmy na stadion Wisły. Wtedy rzeczywiście już ciekawość zaspokojona i chęć jeżdżenia dalej. W rzeczywistości jeździ nas do tej pory 50 osób. Młodzież naprawdę jest bardzo zadowolona i ja widzę różnicę w zachowaniu.
Kibice Cracovii i Wisły siedzą ramię w ramię. Nikt się nie wyzywa, nie kłóci, nie wrzeszczy. Naprawdę jestem tym oczarowana i muszę się przyznać, że pierwszego wyjazdu troszeczkę się bałam, bo jednak nie wiedziałam, jak to się może skończyć. Ale naprawdę byli wspaniali, nawet w dzienniku dostali pochwały. I tak jest do tej pory. Pięknie kibicują, czyli mamy piękną grupę, nie kiboli, tylko kibiców.
Kto jutro jedzie na mecz?
Pomysł jest fantastyczny. Według mojej oceny. Patrzę oczywiście na to w sposób bardzo dorosły. Dorosły, mając w pamięci to, co na przykład działo się 11 listopada w Warszawie. Myślę, że jakąś małą cegiełkę do dobrego wychowania w otoczeniu sportu, w otoczeniu tej tak bardzo konfliktogennej piłki nożnej dokładamy w ten sposób i mam nadzieję, że żaden z uczestników programu na kolejne 11 listopada z powiatu krakowskiego nie pojedzie.